Dobrze, to zamiast tego opowiem dowcip. Szanowni Państwo, Pan Bóg się zdenerwował, zobaczył, że wszystko na ziemi się bardzo źle dzieje, tam wojny, tam gwałty, tam rabunki i w ogóle, więc postanowił koniec z tym wszystkim, zrobię koniec świata za dwa tygodnie. Ale żeby nie było tak totalnie z zaskoczenia, żeby dać jeszcze ostatnią szansę, to postanowił powiedzieć o tym trzem najważniejszym przywódcom świata. Trumpowi, Putinowi i Jarosławowi Kaczyńskiemu. Kiedy Trump się o tym dowiedział, wystąpił w telewizji i powiedział do narodu: mam dla was dobrą i złą wiadomość. Dobra jest taka, że Pan Bóg istnieje, zła, że za, że za dwa tygodnie będzie koniec świata. Kiedy Putin wystąpił w telewizji, powiedział do narodu: mam dla was dwie złe wiadomości. Pan Bóg istnieje i za dwa tygodnie koniec świata. Kiedy wystąpił Jarosław Kaczyński, powiedział: mam dla was, kochany narodzie, dwie doskonałe wiadomości. Po pierwsze, rozmawiałem z Bogiem. Po drugie, będziemy rządzić do końca świata.